Cześć, siemanko, dzisiaj będziemy grali w Clash Royale. Jak widać, wydropiłem wczoraj bandytkę i jestem z tego zadowolony. I teraz próbujemy sobie jakimś deckiem pograć. Może lawalonem. Albo nie. Jednak coś się tu zmienię. Jakiś nowy sedek wezmę. Może wezmę Egze. Egzaklona. I wezmę może Wizarda za Nightwitchkę. I możemy spróbować zagrać sobie z randomem. Oby nam to wyszło. Dobra. Czekamy, czekamy. O, trochę głośno. Ściszę. Muszę... O, dobrze jest, dobra. Dwie princeski. Tutaj troszkę trzeba to zastopować. O! Poleciał elektro. Dobra. Ja tu puszczę Goblin Barrela. Leci Goblin Barrela. Bandytka. Dobra. Dobra, Gang Goblin. Tutaj ten miner nam tu troszkę obije, ale to nic. O, ale nam obija ładnie princeski. Tutaj się gościu z nas śmieje, ale my się nie poddajemy. Tu już chyba będzie, nie, jeszcze wieży nie będzie. Ale na spokojnie. Trzeba się obronić. O, a nie mamy nic przed bandytką, no nie. Szybko, szybko, minionki, minionki, minionki. Szybko minionki. Dobra. Tam jest princeska. O, pięknie to poleciało. Poleci bandit. Princeskę puścił. Tą typową. I pięknie, wieża zdobyta.
Pięknie. Leci Hog Rider. A, dwie princeski. Tutaj elektro szybciutko. Pięknie obroniłem. Dobra, tutaj trzeba też się obronić. Przed tym Hog Riderem. On tu będzie mocny na nas. No my tu tak bardzo nic nie mamy. Tutaj leci Wizard szybko, że wieży nie stracić. No i niestety to jest po wieży. Po dwóch wieżach. Nie widziałem, co się dzieje po drugiej stronie. Teraz walczymy tak naprawdę o pierwsze miejsce. O trzy koronki. No nie. Dobra, leci Hog Rider. Taktyczna obronka szybko. Idź. Dobra, Barela. Trzeba tutaj pójść. Dobra, polecieć z elektro. A jeśli ktoś chce ze mną zagrać, proszę wbić na kanał Gruby Kot Kot. Nie będę mówił, skąd się nazwa wzięła, bo to długa historia. Ale zapraszam, bardzo chętnie zapraszam do klanu. Napiszcie w komentarzu, czy gracie w Brawl Stars, jaka jest wasza ulubiona postać. I zostawcie łapkę w górę, lajka i subika i dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego powiadomienia. No i już jak widać, to wygraliśmy, napiszemy good game. Jakieś emotki tu napiszemy. O, przepraszam za powiadomienie. Usunę, dobra. Dobra, o, questika mamy. A jeśli chcecie, żebym zrobił opening z Clash Royale, zostawcie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę, żeby był kolejny odcinek z Brawl Stars. O, tak się klan prezentuje, można wejść, zobaczyć. Dobra. Zagramy sobie jeszcze raz tym dekiem z bandytką i myślę, że to będzie na tyle. Dobra. Dobra. Okej. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek z Erykiem. Znaczy Eriksonem. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. I napiszcie komentarz, żebym wiedział, że chcecie kolejny odcinek z Erykiem. Okej, tu trzeba sobie jakoś poradzić. I poleci elektro.
Oh my god, tutaj nas bardzo ładnie jadą. I zdążył, okej. Poleci bandytka. O nie! Kolego, dawaj zapem! No nie. Jednak czasami granie z randomami jest mega słabe. Dobra. Ja bym poleciał z Hog Riderem na tą stronę, ale poczekam. Ja bym go popchnął, o tak. To bym puścił barelę. Dobra, i to już jest po wieży, to fajowsko. Leci kolejny Goblin Giant. Okej. Tutaj trzeba się szybko obronić. To chyba będzie po wieży, niestety. Tak, to jest po wieży. To jest jeszcze Lumberjack. Oh my god. Będzie trudne do wygrania. Bandytka musi szybko robić swoje. Leci Hog Rider. I leci Exa. A tutaj zbite minionki. I w ogóle zbić je. Oj, tutaj piękny lighting. Tak, udał się. Pozdrawiam jakichś Polaków, z którymi będę grał. To pozdrawiam. Dobra, i bandytka czy tam zbije? Tak, zbiła wieżę. Bardzo dobrze. I leci Hog Rider z bandytką. A teraz trzeba się tylko tu obronić. Bardzo taktyczna obronka. Ale myślę, że to już chyba będzie wygranko. Pewności nie mam, ale chyba tak. Tylko teraz tutaj się jeszcze trzeba obronić. Przed nimi. Tutaj jest jeszcze Rage. Tutaj polecę z princeską. O, i tak wygraliśmy. Myślałem, że zdobędziemy o koronkę więcej, ale i tak wygraliśmy. Dobrze, mamy Silver Chesta. Super. To chyba będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, więc do zobaczenia. Cześć.